To zachęcamy razem z Albertem do ogrania gry Clockwork Rabbit. Jest to gra logiczna z prostymi zagadkami, gdzie mamy mechanikę cofania czasu, gdzie się wciela w postać Tosi, króliczka pracującego w fabryce tekstylnej. Nasza gra charakteryzuje się tym, że mamy bardzo urocze ilustracje w klimacie Art Deco, oryginalną muzykę, którą właśnie skomponował nam muzyk z Łodzi. A całość toczy się w klimacie typowo fabrycznych, tekstylnych, związanych właśnie z naszym miastem, z którego pochodzimy, czyli Łodzi. Mamy możliwość też budowania swoich własnych, swoich własnych poziomów przy pomocy bardzo rozbudowanego edytora, a następnie będzie mo- można też je udostępniać w internecie i dzielić się razem na społeczności swoimi przeróżnymi poziomami.